Siemano, cześć i czołem. Witam w rozwiązywaniu zadań z Brainly. Dzisiaj trafiłam na zadanie pod tytułem Kąt między ramionami w trójkącie równoramiennym ma miarę czterdziestu pięciu stopni. Pole tego trójkąta jest równe jeden i pół pierwiastka z dwóch. Oblicz długość ramion. Wydaje się kosmiczne, ale w kartach wzorów, które są dostępne na maturze, w dziale planimetria, czyli to jest między czternastą a piętnastą stroną, znajduje się taki super wzór na pole trójkąta. I jak je zinterpretować? To jest banalne. Mianowicie pole trójkąta równa się długość jednego ramienia razy długość drugiego ramienia razy sinus kąta między nimi razy jedna druga. Czyli jak to się ma do naszego trójkąta? Mamy trójkąt równoramienny. Wyszedł ładny. To jest ten nasz kąt. I tu mamy dwa boki, które mają taką samą długość, no bo to trójkąt równoramienny. Te boki są dla nas niewiadomą. Alfa równa się czterdzieści pięć stopni, jak wiemy z polecenia. Czyli gdybyśmy chcieli podstawić to do wzoru, to będziemy mieć pole trójkąta równa się jedna druga razy a razy a razy sinus alfa. Co dalej? Mamy podane pole trójkąta. To jest jeden i pół pierwiastka z dwóch, czyli jedna druga razy, zbijemy sobie to w kwadrat, razy sinus czterdziestu pięciu stopni. Czyli wszystko mnożymy razy dwa, żeby pozbyć się tego. Czyli będziemy mieć trzy pierwiastki z dwóch, to się równa a kwadrat razy sinus czterdziestu pięciu stopni, to jest pierwiastek z dwóch przez dwa. Z racji, że jestem leniwa, to znowu mnożymy razy dwa, żeby pozbyć się tego. Więc będziemy mieć sześć pierwiastków z dwóch równa się a kwadrat razy pierwiastek z dwóch. Możemy sobie skrócić przez pierwiastek z dwóch, czyli wychodzi nam, że a kwadrat równa się sześć. Więc teraz musimy to wszystko spierwiastkować i wychodzi nam, że a może równać się pierwiastek z sześciu lub a może się równać minus pierwiastek z sześciu. Wiadomo, ściana nie może mieć wartości ujemnej, więc to jest sprzeczne, no ale trzeba zaznaczyć, że umiemy pierwiastkować i wiemy, że wychodzą dwa wyniki. Także to jest nasza odpowiedź, że długość ramienia w tym trójkącie to pierwiastek z sześciu. Jednostki nie podano w poleceniu, ale domyślam się, że chodzi o centymetry. W każdym razie doszliśmy do tego w trzy minuty. Pozdrawiam.